Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jest to pierwszy reading vlog z Islandii. Tutaj zobaczycie dużą część naszej wycieczki. Będzie też drugi vlog, który miał być jednym dniem z życia, ale nie do końca nam to wyszło, ponieważ pojawiło się wiele komplikacji w trakcie. Ale to będziecie wszystko już oglądać w następnym vlogu. Tutaj zapraszam do tego bardziej ogarniętego. Tak, zobaczycie tutaj nasze pierwsze dni na Islandii. Jakby chcę kilka wyjaśnień tutaj powiedzieć jeszcze. Po pierwsze, to możecie wiedzieć albo nie wiedzieć, to jest nasz drugi jakby raz na Islandii z Zuzą. W tamtym roku byłyśmy we wrześniu i wtedy zwiedziłyśmy południe, teraz wybrałyśmy się na północ. Byłyśmy tam przez siedem dni, wynajęłyśmy auto i też w aucie spałyśmy. Zaraz do tego przejdę. I jeśli Was interesuje, ile kosztuje wynajem samochodu na siedem dni, no to nas to wyszło około dwa tysiące złotych. Dostałyśmy Nissana Qashqai'a w automacie, więc jakby auto miałyśmy naprawdę fajne, o wiele większe niż ostatnim razem, bo za pierwszym razem miałyśmy Hyundai'a i dwadzieścia i też w nim spałyśmy. Ale tak, co do spania w aucie. Od razu mówię, nie zachęcam Was w żadnym stopniu do tego, żebyście coś takiego zrobili. My jesteśmy dorosłe i my za siebie odpowiadamy i jakby to była nasza decyzja. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że to było bardzo ryzykowne, bardzo niebezpieczne, w pewnym sensie nieodpowiedzialne. Oczywiście robiliśmy to z pełną świadomością e, konsekwencji, jakie to może przynieść, więc tak, tylko to chcę powiedzieć, żeby po prostu później nie pojawiły się komentarze, że zachęcam do czegoś takiego. Nie. E, My chciałyśmy oszczędzić pieniądze, my chciałyśmy przeżyć taką przygodę, e, nam się po prostu to podoba, spanie na dziko, e, ale nie zachęcamy do tego, bo wiąże się z tym wiele, wiele nieprzyjemności, których same doświadczyłyśmy. Tak, co ważne, to temperatura była bardzo niska, bo na północy w nocy nawet potrafiło być minus siedemnaście stopni. Więc no trzeba pojechać przygotowanym na pewno. My nie do końca byliśmy <laughs> przygotowane, ale wszystko wyszło i skończyło się dobrze, więc to najważniejsze i przeżyłyśmy przygodę życia naprawdę, więc teraz mogę się nią z Wami podzielić.
Ogólnie to jest dramat.
Słuchajcie, Suzy się ubiera w garderobie.
W garderobie.
Tak, jesteśmy już na naszym miejscu docelowym do spania dzisiaj. Tutaj mamy wodospadzik. Oczywiście śpimy gdzie?
Na parkingu.
Na parkingu w aucie w minus ośmiu stopniach.
Strasznie zimno.
Słuchajcie, zaczynamy dzisiaj naszą przygodę. Drugi dzień zwiedzania. Jedziemy na północ.
Ale ją można złożyć jeszcze, bo potrzebujemy na razie tylko pół.
Postanowiłyśmy... Suzy, czy mogłabyś nie żreć?
Przepraszam!
Postanowiłyśmy, że zamiast Google Maps użyjemy zwykłej papierowej mapy i tak dojedziemy, bo na Islandii ogólnie drogi są dość proste, albo jedziesz prosto, <laughs> albo w ogóle nie jedziesz. Więc jakby taki mamy plan, przejechać tysiąc pięćset kilometrów na samej mapie. Jak się zgubimy, to łatwo się odnajdziemy. Tak, taki, te, taką mamy nadzieję. Trzymajcie za nas kciuki.
Hello, przychodzę z update'em czytelniczym. Jak widzicie, jestem już w Krakowie. E, zaraz wrócimy na Islandię, ale po prostu ten vlog jest trochę zaburzony i jakby update'y będę nagrywać w, żyw, w, żyw, w żywcu w Krakowie, e, a całe przebitki będą z Islandii. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale po prostu nie zdążyłam e, przeczytać książki na Islandii, e, ale tu już e, przeczytałam. Przeczytałam już sto trzydzieści cztery strony Dziewczyny, którymi byłam, i jest to jedna z najnowszych premier wydawnictwa Must Read. Właśnie z, z wydawnictwem współpracuję w tym filmie. Bardzo dziękuję za książkę i możliwość recenzji, bo książka jest naprawdę fajna, więc jest za co dziękować. Naprawdę świetnie się przy niej bawię, ale tak, zaraz o moich odczuciach, teraz o fabule krótko. Poznajemy tutaj Norę. Nora jest nastolatką, młodą dziewczyną, po wielu, wielu przejściach, a mianowicie jej matka zafundowała jej dość nieprzyjemne życie, można powiedzieć, ponieważ jej matka jest oszustką, aktualnie siedzi w więzieniu, a wcześniej, przed tym jak Nora się od niej uwolniła, a raczej uwolniła ją od niej jej siostra starsza, no to Nora pomagała mamie w oszustwach, przez co przybierała różne tożsamości, w zależności od zaplanowanego oszustwa mamy. I tak właśnie zmieniała się jej tożsamość. Raz była Samantą, raz była Rebeką, Heidi, Katie, Ashley. No i każda ta postać, którą odgrywała Nora, zostawiła w niej ogromny ślad. Widać, że Nora ma wiele rzeczy jeszcze do przepracowania w głowie, ma za złe mamie to, co jej zrobiła. I też widzimy, jak bardzo to ukształtowało jej charakter i to, jaka jest te- teraz. I to jest fajne. Fajne jest to, że mamy pokazane, dlaczego nasza bohaterka jest taka, a nie inna i jakie wydarzenia na to wpłynęły. Mamy tutaj um, wydarzenia z teraźniejszości i wydarzenia z przeszłości, właśnie gdy, gdy te wszystkie rzeczy się w życiu Nory działy. Jeśli chodzi o teraźniejszość, no to Nora wraz ze swoją dziewczyną i byłym chłopakiem, to jest tutaj wszystko wyjaśnione. E, oczywiście to jest bezspoilerowe, więc spokojnie nic Wam tutaj nie zdradzam, e, czego nie powinniście wiedzieć. Mm, idą do banku wpłacić pieniądze i w tym momencie e, zaczyna się napad na bank. E, oni w tym banku zostają jako e, ofiary, jako e, zakładnicy, coś takiego. No i tu się cała akcja zaczyna i, i tutaj poznajemy spryt Nory i wszystkie jakieś tam zdolności, jakie uzyskała w życiu, które, które tutaj w tym napadzie mogą się dobrze sprawdzić. Czy tak będzie, przekonacie się czytając. Więc tak, to jest ogólnie fabuła. Jeśli chodzi o to, jak mi się to czyta, to czyta się to bardzo szybko, bardzo przyjemnie. Jest bardzo dynamicznie napisana ta książka. Czuć, że jest młodzieżowa, szczególnie przez niektóre dialogi. Czuć, że to jest młodzież i rozmawia właśnie W taki sposób, co jest fajne, jakby no, no czego tutaj oczekiwać innego. Podoba mi się to wracanie do przeszłości, dzięki temu możemy właśnie poznać lepiej Norę. Jest to bohaterka hmm, niczym szczególnym chyba się nie wyróżniająca, mam wrażenie, bo w tego typu książkach, młodzieżówkach mamy najczęściej właśnie takie, wiecie, twarde, stąpające twardo po ziemi dziewczyny i właśnie taka Nora jest. Jest pyskata, jest czasami przemądrzała, jest pewna siebie, bardzo sprytna, co tutaj jest też ważne. I ogólnie polubiłam ją. Nie, nie jest to na pewno bohaterka, która gdzieś tam w mojej głowie zostanie na długo, bo już za dużo takich poznałam, ale ogólnie czytając tę książkę mam do, w stosunku do niej pozytywne uczucia. Dwóch innych bohaterów, czyli jak on miał na imię? Wes, Wes, tak. Wes i Iris, Iris, I don't know, um, też polubiłam, ale ich poznajemy zdecydowanie mniej. Tutaj głównie skupiamy się właśnie na Norze. Jestem bardzo ciekawa, jak to się skończy, bo powiem Wam, że, że, że się wciągnęłam. Trochę szkoda, że ta akcja z teraźniejszości, która się dzieje w tym banku, jest przerywana trochę tymi wydarzeniami z przeszłości, bo mnie to tak wybija z tego transu, wiecie, jak ja to czytam ze strony na stronę, chcę się dowiedzieć, co będzie dalej i bum, nagle mamy powrót do przeszłości. Jakby z jednej strony doceniam, ale z drugiej strony chciałabym po prostu wiedzieć, co jest dalej. Ale tak, to tyle, jeśli chodzi o tę książkę. Na razie jestem zdecydowanie na tak. Zaczęłam też dwie inne książki. Jedną już kończę, drugą zaczęłam. Zaczęłam ślub, ślub, ślub pod chupą. Jak wychodząc za mąż zostałam Żydówką. I tutaj jestem prawie w połowie, na sto dwudziestej ósmej stronie. To jest książka, za którą ja zabierałam się już bardzo, bardzo długo, ale nigdy jakoś nie było mi z nią po drodze. Wiecie, że ja się bardzo interesuję właśnie tematem Żydów, ich kultury, ich religii, więc zawsze te książki są dla mnie przyjemne, bo mogę czegoś nowego się dowiedzieć. I tak jest też tutaj. Naprawdę książka mnie zaangażowała i, i wyciągnęłam z niej wiele fajnych informacji. Mamy tutaj historię różnych Polek, które po prostu zakochały się w Żydach i przez to przeszły na judaizm, aby mogły y, się z nimi związać. Y, I poznajemy tutaj różne historie po prostu y, miłosne, ale nie do końca jakby czuć tu dużo miłości, bardziej mamy tu wiele takich różnych ciekawych informacji na temat tego, jak to wszystko wyglądało, jak wyglądał ślub, jak wygląda ich życie, jak mężowie je traktują, więc są tu naprawdę fajne informacje, które mam wrażenie trochę zmienią myślenie ludziom, którzy nie wiedzą na ten temat za dużo, a już mają wyrobioną opinię. Więc ja tę książkę bardzo doceniam, naprawdę fajnie mi się ją czyta. Mamy tutaj też różne ilustracje, fotografie. I też są tutaj przepisy na różne dania, co jest też bardzo fajne. Na razie naprawdę dobrze mi się to czyta.
I też w audiobooku kończę książkę, o której w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, gdy ją kiedyś zaczęłam. I już Wam powiem, albo dobra, przecież pamiętam tytuł, nie muszę tego sprawdzać. Before We Were Strangers. Jest to książka, którą słucham po angielsku. Jest to historia miłosna, ale nie taka zwyczajna, bo mamy tutaj dwóch bohaterów, kobietę i mężczyznę, którzy poznali się w okresie studiów. Tam ich relacja poszła bardzo do przodu, zakochali się w sobie, ale pod koniec tych studiów stracili ze sobą kontakt. Nie będę Wam... I'm sorry, nie wyciszyłam telefonu. Stracili ze sobą kontakt, nie będę Wam mówić w jakim, w jaki sposób i jak to wszystko się potoczyło, bo ta ich relacja właśnie z czasów studiów jest bardzo dużą częścią tej książki. No i mamy teraźniejszość, gdy już mają po tam trzydzieści parę lat, coś takiego, około czterdzieści. I nasz główny bohater widzi właśnie swoją miłość z młodzieńczych lat chyba w metrze. Nie wie, czy ona go pozna, czy nie, nie zdąża do niej podejść, ponieważ ona odjeżdża. No i teraz chce ją znaleźć. Zamieszcza ogłoszenie na um, takim jakimś portalu, gdzieś, gdzieś taki, tak jak jest na przykład Spotted <laughs> u nas, tak to widzę, to tam jest coś takiego, żeby znaleźć osobę, którą się gdzieś zobaczyło, opisuje się tam jej wygląd i tak dalej. No i czeka się na to, aż może ona się odezwie. No i on tak robi. Czy tak się dzieje, czy nie, nie będę Wam mówić, ale jest to, jest coś bardzo angażującego w tej książce. Ja siadając do niej nie oczekiwałam niczego niezwykłego, a powiem Wam, że strasznie mnie urzekła ich relacja, to jak jest przedstawiona, bo mamy tutaj wielką miłość, oczywiście, ale to wbrew pozorom wydaje się dość realne i, i te, od, te uczucia, które im towarzyszyły w trakcie poznawania się i, i zacieśniania tej relacji, ja sama odczuwałam i były bardzo intensywnie opisane, e, przez co ja czułam się, jakbym była w tej relacji z nimi. Nie umiem Wam tego wytłumaczyć, ale ta książka jest pod jakimś względem piękna. Nie potrafię powiedzieć dlaczego i nie potrafię dokładnie opisać Wam swoich odczuć w stosunku do niej, ale po prostu jest w niej coś chwytającego za serce i, i podoba mi się, jak to zostało wszystko poprowadzone. I to, że nie mamy takich, wiecie, bardzo... Um, jak to powiedzieć? Brakuje mi słowa. Bardzo, bardzo... Chodzi mi o to, że jak się przechodzi z teraźniejszości do przeszłości e, i na odwrót, to nie jest to takie ostre, jak, jak wam mam to powiedzieć? Bardzo płynne. O, może tak, może tak. Dzisiaj mam problemy chyba z, z mówieniem, jak zawsze. E, tak, jest, te przejścia są bardzo płynne, przez co mam wrażenie, że ta, ta historia jest bardzo spójna i pokazuje nam cały jakby obraz ich relacji, e, relacji bardzo, bardzo intensywnej i z wieloma uczuciami, nie tylko pozytywnymi, z wieloma sprzecznościami.
I po prostu takiej prawdziwej i naturalnej, mam wrażenie. Naprawdę bardzo dobra książka. Ciekawi mnie, jak to się skończy. Mam kilka przypuszczeń, ale no nawet jeżeli zakończenie mnie nie, utas- nie usatysfakcjonuje, to i tak będę zadowolona z całej historii, bo po prostu mi się podobała. Więc to tyle z tych książek, które aktualnie czytam i kończę. Przyjdę do Was jeszcze oczywiście się pożegnać i coś tam powiedzieć na temat tych książek, a teraz zapraszam do dalszego zwiedzania Islandii.
Słuchajcie, doszłyśmy już do momentu kryzysowego i zakładamy ogrzewacze na stópki.
Mam nadzieję, że to zadziała szczerze.
No, damy wam znać rano, czy stópki przeżyły. Jest już następny dzień, u nas już jest czwartek. Takie mamy widoki z rana. E, I my ruszamy, tutaj mamy autko, nie wiem, czy zobaczycie, bo słońce świeci. Ale zatrzymałyśmy się na siku, tak, musimy sikać na drodze niestety, e, bo przez najbliższe dwie godziny nie ma żadnej stacji i przez ostatnie dwanaście <laughs> godzin również nie było. E, byłyśmy w miasteczku, gdzie były dosłownie trzy domy na krzyż. Nawet nie były to domy, a jakieś budynki i kościół, pod którym spałyśmy, więc ogólnie była ciężka noc, ale pogoda jest przewspaniała. Jest oczywiście zimno, ale nie wieje wiatr dzisiaj, bo tutaj jak wieje wiatr, to się dosłownie nie da wytrzymać e, i prawie wyrywa drzwi, e, więc tak, dzisiaj cieszymy się z pogody. Ruszamy teraz dalej na północ i będę Wam oczywiście wszystko pokazywać, bo na pewno będzie tam równie pięknie jak tutaj. Dzień dobry! Hello! Jeżu! Gdzie jesteśmy, Suzy?
I don't know.
<laughs> Sytuacja moich stópek w śniegu nie jest zbyt dobra, ponieważ dalej mam na sobie klapeczki i lekko już zamarzają.
Zwiedzamy dzisiaj, już mamy piątek. Tutaj Suzy z maścią na twarzy, ponieważ nasza twarz jest zmrożona.
Jest strasznie zimno.
I teraz idziemy tutaj. Może inaczej w innym filmiku jakoś to zobaczycie lepiej, jaki dla Was nagram, ale to jest krater. I my właśnie na niego wchodzimy, tam na samą górę. Ledwo tu dojechałyśmy z małymi problemami, ponieważ było dużo śniegu i lodu na drodze. Kilka razy nie mogłyśmy się ruszyć, ale jakoś wyszłyśmy z tej sytuacji zwycięsko. Więc idziemy. Damy znać, czy przeżyłyśmy.
Tak może zrobić.
Niestety czekało nas małe rozczarowanie.
Ale pierwszy na tym wyjeździe, więc spoko.
Pierwsze, no. Teraz musimy jakoś stąd zejść. Było lekko ślisko.
Ej, może ich poprosimy, żeby zrobił nam zdjęcie ze serduszkiem.
O, okej. Jakbyście się zastanawiali, jak nam idzie, to Suzy zaliczyła glebę. Zgubiła rękawiczkę po drodze. Przed nami jeszcze trochę drogi.
Uderzyłam się.
I się uderzyła w pupę. Zastanawiamy się, czy zejście do tej jaskini tam byłoby bardzo ryzykowne. Suzy, jak myślisz?
Ja myślę, że bardzo, ale chyba nie możemy nie spróbować.
No nie możemy. Słuchajcie, weszliśmy do jaskini. Tak w połowie. Tu jak widać jest sama woda. Ale słyszymy głosy tam. <laughs> Może tam są ludzie.
Przychodzę już zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że, że klipy z Islandii Wam się podobały. My na pewno bawiłyśmy się świetnie, nagrywając to i przeżywając te wszystkie rzeczy. Tak jak mówiłam, będzie następny vlog już za dwa dni. Gdzieś tak, wy to widzicie w sobotę, więc ten, nie w sobotę, w piątek to widzicie. A vlog będzie następny w poniedziałek. Tam już nie poszło wszystko po naszej <laughs> myśli, to na pewno. Jeśli chodzi o książki, to udało mi się skończyć Dziewczyny, którymi byłam i naprawdę jest to bardzo dobra młodzieżówka, bo właśnie jeśli lubicie te takie klimaty trochę kryminalne, trochę zagadkowe, detektywistyczne, coś takiego, to na pewno będzie dla Was. Plus jest też taki, że porusza bardzo ważne tematy, wartościowa jest w tym wszystkim i pomimo tego, że daje rozrywkę, to też daje coś więcej. Kilka rzeczy mi się tam nie podobało, jak na przykład to, um, że niekiedy zbyt łatwo się coś udawało, nie było wszystko tak do końca wyjaśnione, jak uważam powinno, ale no jakby no też nie, nie mogę wymagać od tej książki nie wiadomo czego. Dała mi to, czego oczekiwałam i to było najważniejsze, więc y, ja Wam polecam, mi się podobała i bawiłam się dobrze. Czy, czy się wyróżnia jakoś szczególnie, tak że zapamiętam ją na dłużej? Raczej nie, ale naprawdę jako rozrywka była bardzo dobra, e, więc tak. To tyle ode mnie. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!